Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj zapraszam Was na recenzję chust, które są dostępne u mnie, między, między innymi u mnie w sklepie, ale nie tylko. E, chciałam Wam dzisiaj zaproponować chustę naszego rodzimego producenta, marki Sensimo Slings. E, I najpierw tytułem wstępu parę słów o tej marce, bo na początku będę chciała Wam też przybliżyć przy okazji tych recenzji, przybliżyć Wam też troszeczkę firmę, skąd ją znam, jak ona powstała i parę słów na temat marki chciałabym Wam powiedzieć. Otóż marka Sensimo Slings, mimo tego, że na pierwszy rzut oka nie kojarzy się z marką polską, jest marką z Poznania. Firmę tą prowadzi Maria Urbańska-Bąk, jest właścicielką marki i swoją przygodę z chustami Sensimo Slings rozpoczęła już jako drugą, znaczy wypuściła chusty Sensimo już jako drugą swoją markę. Pierwszą była marka Pelikano Baby. Marka Sensimo Slings miała być taką troszeczkę bardziej budżetową marką właśnie dla Pelikano. I owszem, ten zabieg się udał. Chusty Sensimo są świetnej jakości, są bardzo dobre, jeśli chodzi o właściwości tkanin, o sploty i mają kapitalne wzory. Dużo z tych wzorów będę chciała Wam pokazać, ponieważ sporo chust Sensimo Slings znajdziecie w moich zasobach. Przede wszystkim dlatego, że czuję się troszeczkę odpowiedzialna za tą markę, ponieważ od samego początku, kiedy ta marka powstawała, byłam z nią bardzo blisko. Z Marią się przyjaźnimy, mamy wspólne, wspólną trochę przeszłość, nasze dzieci się znają, lubią się i stąd też nasza współpraca układa się jednak całkiem fajnie od dwa tysiące szesnastego roku. To muszę sprawdzić, ale, ale zakładam, że chyba to był dwa tysiące szesnasty rok, właśnie końcówka czerwca, kiedy, powsta- kiedy została wypuszczona pierwsza chusta marki Sensimo Slings. Ale o jakich chustach dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć? Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić chusty Sensimo Slings, które pewnie doskonale znacie, pewnie nie jeden, nie dwa i nie pięćdziesiąt razy ode mnie o tych chustach słyszeliście, widzieliście już je na niejednym filmie. Mówię o chustach Hinda. Hinda to jest jeden z wzorów, wzór taki bardziej o charakterystyce pajsej, czyli takie powiedzmy, esy, floresy. I dzisiaj chciałabym Wam przedstawić nie tylko te dwa modele hindy, czyli Hindę Orchid oraz Hindę Hedera, e, które są dostępne na tą chwilę chyba tylko u mnie, ale również chciałabym Wam przedstawić trzy inne kolory. E, I są to, jest to Hinda Rasta, której już zostało ledwie kilka sztuk dostępnych i też była dostępna tylko w moim sklepie. E, jest Hinda Glamour Puffy. Jest to taka piękna hinda o eleganckiej kolorystyce, ale o tym za chwilę Wam powiem. I trzecia hinda Ocean Blue. Też o charakterystyce takiej cieniowanej niebiesko-fioletowej. Co najważniejszego powiem Wam na temat chust hinda. Hindy wszystkie, tak jak je widzieliście tutaj, które, które Wam dzisiaj pokazuję, są hindami bawełnianymi. Czyli sto procent użytej przędzy to przędza bawełniana. W chustach Sensimo Slings jest to zawsze bawełna czesana, minimum bawełna czesana, więc w hindach jest to właśnie bawełna czesana. O rodzajach bawełny opowiem Wam innym razem, ale to jest troszkę lepiej aniżeli zwykła bawełna, a jeszcze troszkę wyżej niż bawełna czesana jest bawełna egipska o jeszcze dłuższym włóknie, więc jest to w chustach najczęściej stosowana bawełna, przede wszystkim dlatego, że jest bardzo wysokiej jakości. Kolejne, co chciałabym Wam powiedzieć, to to, że chusty te tkane są splotem żakardowym. Parę słów teraz o specyfice tego konkretnego splotu. Splot żakardowy charakteryzuje się tym, że jest to wzór na jakiejś osnowie. I te sploty są bardzo różne. Ja dzisiaj opowiem Wam o tym splocie żakardowym, który jest w chustach hinda. Ten splot jest, jeżeli zauważycie, on jest po obu stronach bardzo podobny, choć jednak tego czarnego koloru na lewej stronie jest ciut więcej. To jest kolor wątku. Właśnie ten czarny, ten kolor, który tutaj widzicie jako wzór, jest to kolor wątku i tutaj ten kolor wątku jest na lewej stronie. I te strony niewiele tak naprawdę się od siebie różnią, są po prostu lustrzanym odbiciem. Natomiast co jest bardzo charakterystycznego w hindach? Splot żakardowy, Wy tego na filmie nie zobaczycie. To dopiero można poczuć, jak się tą chustę weźmie do ręki. Splot żakardowy w tej konkretnej chuście powoduje tak troszeczkę efekt trzy D. Ta chusta nie jest gładka. Jeżeli mieliście w rękach chusty o splotach skośnokrzyżowych, tak zwane pasiaki czy, czy gradacje, te chusty w dotyku są gładkie.
Ta konkretna chusta, czyli Hinda i wszystkie jej siostry również, mają, charakteryzują się tym, że ten splot nie jest gładki. Co to dla nas oznacza? Myślę tutaj o przełożeniu na noszenie. Sploty, które nie są gładkie, które są przestrzenne, powodują, że chusta mniej w wiązaniu luzuje, mniej objeżdża. Dzięki czemu cieńsza chusta, bawełniana chusta będzie świetnie nosiła nawet większe dzieciaki, pod warunkiem oczywiście, że poprawnie ją zawiążemy. Że poprawnie ją dociągniemy i wiązanie dostosujemy do, do nas i do wieku dziecka. To są kolejne takie bardzo ważne rzeczy, będę ich, o nich cały czas powtarzać. Więc e, dzięki temu splotowi Hinda e, powoduje to, że ta chusta nie luzuje, że świetnie trzyma wiązanie, nie sprężynuje, więc też kolejny plus w kierunku takim, żeby, żeby e, w cieńszej chuście o niższej gramaturze nosić po prostu dłużej. Co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć na temat właśnie gramatury? Chusty, te wszystkie, które dzisiaj widzicie, mają podobną gramaturę. Mówię podobną, bo ona mieści się w granicach dziesięć gram na metr kwadratowy. Czyli te chusty Hinda Orchid, Hinda Hedera, Rasta czy Glamour, czy nawet Ocean, Ocean Blue, to są chusty o podobnej gramaturze. Wszystkie mieszczą się między sto siedem, dwieście siedemdziesiąt a dwieście osiemdziesiąt gram na metr kwadratowy. I teraz y, czym one się właściwie różnią? No, głównie różnią się kolorami. No to oczywiście widzicie, zaraz o tych kolorach powiem i o konkretnych e, gradacjach, natomiast różnią się też trochę ceną. Bardzo często zadajecie mi pytania, dlaczego Orchid i Hedera są do kupienia w granicach trzystu złotych, natomiast Rasta, Ocean Blue czy Glamour Puffy już przekraczają kwotę czterystu złotych. Więc tu, kochani, nie jakość ma znaczenie, to jest bardzo ważne, ale to, że chusty, które były te, te Hinda Orchid i Hinda Hedera, były zamówione po prostu z innej cenie produkcji, po prostu przędza na te chusty była ciut tańsza, dzięki czemu udało mi się wynegocjować również dobrą cenę dla Was. Jakościowo one specjalnie się od siebie nie różnią. Wszystkie są genialne. I tu powiem to z pełnym przekonaniem, jeżeli wiecie, jeżeli znacie mnie, wiecie, że ja hindy po prostu uwielbiam. I to, że polecam je Wam zarówno tutaj dzisiaj, jak i w postach sprzedażowych, czy, czy w postach, gdzie Wy szukacie swoich chust, jest nie bez znaczenia. Ja po prostu wiem, że te chusty mają bardzo szerokie przeznaczenie. Z powodzeniem zawiążemy w tą chustę kilkutygodniowego noworodka, ale zawiążemy też w tą chustę trzylatkę, która biega i potrzebujemy ją raz na jakiś czas wrzucić na plecy, żeby przemieścić się z punktu A do punktu B. I naprawdę nie przesadzam. Jeśli dobrze zrobimy wiązanie, jeśli dobrze dobierzemy to wiązanie do naszych potrzeb, spokojnie w hindzie ponosicie przez cały okres noszenia. To jest jej fenomen. I właśnie to, o czym mówiłam wcześniej, czyli dość uniwersalna gramatura, bardzo charakterystyczny, przestrzenny splot i moja ukochana bawełna czesana powodują to, że ta chusta jest po prostu dla mnie jednym z najlepszych produktów do noszenia dzieci, jakie znajdziecie w mojej ofercie. Mówię jednym z najlepszych, dlatego że w tej kategorii będzie w czym wybierać. Co bardzo ważne, wszystkie chusty, które Wam dzisiaj pokazuję, czyli jeszcze raz Hinda Hedera, Hinda Ocean Blue, Glamour Puffy, Rasta Baltica i Hinda, i Hinda Orchid. Zauważcie, wszystkie mają gradację w osnowie, czyli zmienność koloru po szerokości chusty. To jest bardzo ważne. Dzięki temu wszystkie te chusty znajdziecie u mnie w grupie chust, które polecam jako pierwszą chustę. E, tu dla mnie ogromne znaczenie ma właśnie gradacja w osnowie i dlatego właśnie te chusty tam wylądowały. No i też to, że gramatura pozwala na wiązanie zarówno mniejszych dzieciaków, jak i tych starszych. Także z powodzeniem możecie wybierać te chusty na każdym etapie waszego noszenia. Z mojej strony to tyle i myślę, że lada chwila zaproszę Was do kolejnej recenzji chust.